Witamy na wakacjach, tak, jest power i będzie power, tam stoi Predator. Ale to jest taki mały Predator, bo właśnie dostaliśmy informację, bo jesteśmy w okolicach Krakowa i chyba chłopaki nas śledzą, że będzie duży Predator. Już tłumaczę. Był subwoofer REL Predator, czyli 1508 REL Predator. Świetna maszyna, smycz dla psa. Kolorowa, żeby się nie zgubiła. Świetny subwoofer, potężne uderzenie. Według mnie najfajniejszy subwoofer do domu, nie najmocniejszy. Grało to naprawdę super, moc, potęga, oddanie, świetne. W cenie tam powiedzmy ostatniej, po inflacji, która niestety się zmienia, jakieś 8800. Pięknie grający potężny subwoofer, ale <laughs> jest lepiej. Mianowicie mamy Predatora Rex, mianowicie nie będzie teraz 1508, tylko będzie 1510, to znaczy 15-calowa membrana i moc, uwaga, <laughs> 1 kW mocy ciągłej w subwooferze 15-calowym, obudowie zamkniętej. Sorry, tak dowiedziałem się dzisiaj, przepraszam, nie chcę was wprowadzić w błąd. Próbuję odkopać wszystkie szczegółowe dane techniczne, ale wygląda to naprawdę przecudownie. Słuchajcie, membrana jasna, 380 mm rozmiaru, bas zaczyna się od 20 Hz, czyli od granicy słyszalności ludzkiej, jasne. I żeby było śmieszniej, wymiary 54 cm na 46 na 50 przy masie jedynie 50 kg. Jasne, ktoś może powiedzieć, hej, są mocniejsze subwoofery, nie o to chodzi. REL Predator 1508 miał świetnego kopa i genialną dynamikę, genialną czystość, grał naprawdę fenomenalnie. Ktoś stwierdził, wiecie co, naprawdę nam się on dobrze sprzedaje, zróbmy to samo, tylko że mocniej. I tak samo został zrobiony ten sam, tyle że mocniej, więc jest większy. 50 kg subwoofera, 380 mm przetwornika, 1 kW walnięcia w mocy ciągłej w klasie D. Chcesz więcej? Zawsze można więcej. A co jeśli ten 1 kW dla Ciebie jest niewystarczający? Wtedy kupujesz ich 6. Mianowicie REL mówi, jeden mało, kupujesz 6 i stawiasz takie dwie wieże po 3 na sobie i je skręcasz śrubami, blachami, które są przygotowane od razu. 10 tysięcy za jednego, 60 tysięcy za 6, ale jak chcesz kupić 6, zadzwoń, przyjadę na pewno z kamerą. No, dobra informacja. A tam są gdzieś daleko jest Kraków i tam jest właśnie magazyn, gdzie są te rele. Oni nas śledzą, jak jesteśmy na urlopie w ich okolicy. Negra, jedziemy na zwiedzanie. Cześć! Chodź, idziemy.
Negra wystąpi w kolejnym filmie o Predatorze. Chodź. Siad. Waruj. Super. Leć do Ani. Subwoofer REL Predator, jak i inne subwoofery Rela, no i jak zasadniczo większość fajnego sprzętu audio i wideo dostaniecie u nas w sklepie Technikarium. www.technikarium.pl. Tudzież fizycznie możecie spotkać mnie i czasem Negrę. Warszawa, ulica Modzelewskiego 35. A jeżeli macie pytania na temat innych naszych możliwości, w które wliczają się od rozpoczęcia automatyki poprzez oddanie Wam pełnego, gotowego systemu kina domowego składającego się z niezliczonej ilości głośników, dzwońcie, piszcie. Do zobaczenia.